Cześć, witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadania sezonowe tygodnia 5 w Fortnite. Zadania tygodnia 5 są bardzo proste, więc każdy powinien ukończyć je bez problemu. Aby wykonać pierwsze zadanie, musimy zbudować budowlę w rogatych rozdrożach, Cichej Cieśninie i Kanionie Kamienic. Wystarczy więc zbudować po jednej budowli w każdej z tych miejscówek. Ich lokalizacje zaznaczone są na mapie. Aby wykonać drugie zadanie, należy przejąć porzucony namiot. Namioty bez problemu znajdziemy na przykład w zaznaczonym na mapie budynku w Lepkim Lasku. Pamiętajcie, że namioty nie działają na naparzance. Aby wykonać trzecie zadanie, wystarczy przejechać pojazdem przez wodę. Polecam na przykład Kamieniste Kino, ponieważ jest tutaj dużo samochodów oraz położona nieopodal rzeka. Aby wykonać czwarte zadanie, musimy powalić drewniane sosny, a więc drzewa, które przewracają się, gdy je zniszczymy. Znajdziemy je na przykład w okolicach zalewu zdobyczy. O tutaj. Aby wykonać piąte zadanie, należy zdobyć osłonę, używając nowego przedmiotu w grze, który pryskając leczy osłonę. Aby wykonać szóste zadanie, trzeba teleportować się za pomocą trzech generatorów szczelin w różnych posterunkach siódemki. Lokalizacje posterunków zaznaczone są na mapie. Natomiast, aby wykonać siódme zadanie, musimy zniszczyć budowlę pociskami motorówki. Lokalizacje, w których możemy znaleźć motorówki, zaznaczone są oczywiście na mapie. Powodzenia! Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki. Cześć!